Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Korbolewska-Zahri, mam trzydzieści trzy lata, pochodzę z Gdyni, jestem mamą czwórki dzieci, a z wykształcenia jestem muzykiem i tym się zajmuję na co dzień. W zeszłym roku brałam udział w programie Mam Talent. Występuję również na wielu eventach prywatnych bądź firmowych. Tanecznie, bo słyszałam, że takie osoby potrzebujecie, która sobie poradzi z tańcem. Byłam w grupie Asseco Prokom Cheerleaders. Jest to grupa, która uzyskała wiele wyróżnień, byłyśmy również za granicą. No i niewątpliwie też jestem z tego dumna. Jeżeli chodzi o kamerę, to występowałam w różnych serialach, na przykład były to Barwy Szczęścia bądź O mnie się nie martw. No i mam nadzieję, że profil mojej osoby się Państwu spodoba. Dziękuję.